To znaczy, gdyby wymarły wszystkie zapylacze, to tak, byłoby ciężko. Natomiast sama pszczoła miodna nie zapyla aż tak dużo gatunków, procentowo oczywiście. Zapyla dużo przez swoją ilość. Generalnie w Polsce jest 2 miliony rodzin pszczelich. To jest bardzo dużo. I ona jakby ilością, ilością to bierze. Tylko że jeżeli chodzi o to stwierdzenie, które niby powiedział Einstein, chociaż tak naprawdę nie on to powiedział, że jak pszczoły wymrą, to zostanie nam 4 lata, to tu jest pewien problem z tłumaczeniem. Nie wiem, bo Einstein znał kilka języków, trudno powiedzieć, w którym to powiedział języku, bo znał i niemiecki, i francuski, i szwajcarski, i angielski, więc no, różnie bywa. Natomiast chodzi tutaj o pewne niezrozumienie. U nas mówi się pszczoła myśląc o pszczole, tak? A za granicą, mówiąc pszczoła, myśli się o szerszej ilości, bo tak naprawdę gatunków pszczół mamy około 20 tysięcy na świecie. W Polsce gatunków pszczół mamy gdzieś tam w granicach 470. I na przykład za granicą, jak się mówi pszczoła, to się ma na myśli pszczołę miodną, wszystkie inne dzikie żyjące, trzmiel również, tak? O nim mówią. Więc u nas jakby, jak się mówi pszczoła, to bardzo często ludzie myślą tylko właśnie o pszczole miodnej, tej, którą mają pszczelarze w ulach. Nie biorąc pod uwagę, że jest bardzo dużo różnych gatunków dzikich pszczół. Czasami się mówi dzikie pszczoły, ale częściej się mówi dzicy zapylacze. I dlatego być może właśnie jest to jakby problematyczne, tak? 470 gatunków pszczół jest. Oczywiście zapylają również mrówki, pająki, komary, osy i tak dalej, i tak dalej. Ptaki w pewnym stopniu, nietoperze, nie? Każdy się tam troszeczkę przyczynia w jakiś sposób do zapylania, no ale jednak pszczoły, ale właśnie w takim szerszym rozumieniu wszystkich gatunków, robią to najlepiej, najefektywniej i byłby problem, gdyby właśnie wszystkie wymarły naraz. To się raczej nie zdarzy, chociaż kto wie, różnie bywa. Ale tu jest właśnie problem, że jakby tu nie chodzi o pszczołę miodną, taką co pszczelarze trzymają w ulach, w tym twierdzeniu, tylko chodzi o wszystkie gatunki pszczół, bo jeżeli patrzymy na wszystkie gatunki pszczół, to one no, zapylają bardzo dużo, a te wszystkie inne, jakieś tam właśnie mrówki, nie mrówki, inne owady, procentowo bardzo mało.